Hej, siemano, serdecznie jestem Skręciku. Dzisiaj gramy w Stumble Guys, chyba z 10. odcinek. Sam nie wiem. Ty wiesz, który odcinek?
O, dziewiąty.
11 nawet.
Najmniejszy ósmy, najmniejszy.
Da, 8 na 100, nie, może 9, 10. Może, raczej 11, nie.
No, chyba dziewiąty. No, dziewiąty już, albo dziesiąty. Dziewiąty, dziewiąty.
Nie wiem, 20.
Wygrałem!
No wygrałeś chamstwo!
Bo nagrywamy co chwilę odcinki pod rząd.
O, dobra, IT, hej. Pierwszy jesteś. No to jest hamowa! Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
I subika.
Jak... No i sobie...
<laughs> Lecę pierwszy!
Ten drugi. Już nie jesteś chyba pierwszy.
Iść.
Patrz, jaka hamowa. Patrz, jaka to głupia hamowa. Właśnie tak jest, przegramy przez te kulki. Kto to wymyślił? Na pewno nie ja.
Tam. A skąd wiem? He?
Bo zmierzyłem. No patrz, patrz, jakie to jest niefart. Nie, to trzeba mieć szczęście jak ja.
Jestem pierwszy.
Widzowie, napiszcie.
Jestem pierwszy.
Nie, Franek nie ma.
<laughs>
Hamowa. Pierwszy jesteś?
Tak.
Chyba jestem.
Gdzie ty jesteś?
Jestem. Już przepraszam.
A, wszedłeś, dobra. Właśnie posągę oglądam.
Dobra, widzowie. Co, Michał ma 4 korony, ale jedną mu jakoś odjęło. Nie wiem jak.
No. No.
Dwie osoby jeszcze. Jedna.
Jedno.
Już 0.
Już. Ja nie lubię rywalizacji.
Ja nie lubię teamówek, jak gram powiedzmy z tobą, bo chcemy też być razem w teamie, a nie, że przeciwko ciągle jesteśmy. No teamem się da być.
No. No.
Chyba nie da się być razem w teamie. Teamówka. Nie teamówki, nie teamówki. Jest. No nie.
Nie!
Ja w to grałem, ale nie chcę tego powtarzać. Znaczy chcę powtórzyć, że wygraną, ale nie chcę tej mapy. Ty nie ogarniasz, nie? Tej mapy, nie? Tak, od razu lecimy. Ty idziesz tą stroną, kiedyś szłem tamtą.
Skocz.
Doskoczyłeś? Dobra.
No, lecę.
Czwartym. Ale parkura ja już umiem tak robić, to...
I ludzie spychają.
Ja jestem drugi, trzeci. Pierwszy.
I ludzie spychają, szlak mnie.
No co to jest? Nie! Teraz się wnerwiłem, widzowie, sorry. Oni są cheaterami, jak nic.
Ja przejdę raczej.
Ja raczej nie.
Jestem pierwszy.
Jest.
Chamstwo, chamstwo i hańba!
<laughs> Swoich.
No, będę drugi. Nie wiem, dla mnie to jest kurde jakieś dobre.
A czy...
Ale proszę. Ty dopiero tu... A nie, ty jesteś git. No ale tak średnio. To jest chamstwo, nie?
<laughs> No.
O kurde.
Ale nie może przejść.
Trzeba poczekać, a nie. <laughs> Mój ta kurde jest głupi dzban normalnie.
Ten pingwin.
Kurde! Jestem piękny.
Ja tego pingwina oglądam.
O! Tam. Pa jaki debil! Nie przejdę. Czas, proszę, czas! Będzie... Nie, 7, 7, kurde, nie będzie czasu.
7.
Jezus Maria, to jest...
Jaką bekę ze z nich ciśniemy.
Ej, pingwin nie będzie ostatni.
Teraz pingwin jedziesz.
Dobra, koniec. Ty <laughs> ja pierdzielę, to było.
Ja nie mogę.
Dobra, żeby heksagon był, ale daj teraz mi wygrać. Ja ci dałem wygrać.
Nie dam ci. A nie, bo cię zepnąłem, a niechcący, bo...
Nie!
Nie.
Ja teraz będę taki chamski.
Tak!
Ty nie lubisz to.
Uwielbiam to. Czy tak średnio.
Ja lubię to. Ale serio, mam szansę.
Siema, Franek.
Ale tak to daj mi wina, bo mnie już skandaliłeś z tamtym. Dobra?
A tak chyba będziesz pierwszy.
No to jest chamstwo! Hańba! Jestem jakby co drugie, to jakby co poczekaj na mecie, bo ja czekałem.
Siema.
O, to jest chamstwo, ale to jest chamstwo, chamstwo. Jest!
Lecisz, lecisz, Frank, no.
Widziałeś to? Daj wygrać.
Nie, spadłem.
Jest Ulford! Wygrałem.
Wygraj już to.
Jest! Wygrałem!
Gdyby nie ty, to bym wygrał.
No. No ja akurat lubię tę mapę.
Jeszcze jedna runda, jeszcze jeden ten.
Ile jest?
5, 6 <clears throat> minut, 6 minut. Mówię ci, że 6 minut.
Kłamiesz.
No, koronka jest.
Stwórz. Stworzyłem. Czemu ja gram? O.
Dobrze. <laughs>
Stwórz. Dawaj. 87021. I jak zawsze cięcie było, ale się skończyło.
No. No. Wygrałem grę, widzowie, jej!
No.
Myślałem, że tak nie przejdę. Myślałem, że albo jakiś random, albo ty. Myślałem, że szybciej jakiś random.
Nie.
Bo wiem, że ty...
O, to na tym Franek wygrał.
No właśnie. Bo ja myślałem, że to nie ty, że nie, że chamski jestem, ale myślałem, bo ty aż tak tego końca tak średnio. To tak myślałem, że to kurde random wygra albo ja, ale myślałem, że jednak random. Patrz, ciekawe kto teraz będzie pierwszy XD. Jak tam ci idzie?
Dobrze. Spadłem!
Jaki fart. Znaczy, ty nie masz farta, nie? My sobie kibicujemy, wiesz o tym.
Kur.
My sobie kibicujemy, wiesz o tym.
No. Nie! Lagi mają, <laughs> jakie debile. Aaa!
Ktoś jest przed tobą?
Dużo osób. Są dopiero na tych wałach.
Jestem już. Ten pierwszy.
No nie! Walony debil. No to tyle ludzi jest.
Ty jaki masz skin? Jaki ty masz skin?
No nie powiem ci teraz.
Już wiem.
A? Czuję ból. A no kur!
Cześć.
Chyba szlak trafi za chwilę.
A połowa.
Nice.
Bo dalej jestem pierwszy. Pa, tylko jedna osoba się... Ty czas! Czas będzie. Za chwilę pewnie. Dobra, i jak dwóch będzie czas, to... Ja nie wiem.
Nie, trzech.
No to jak czterech. O.
Pięciu.
Jakby czas był, to XD.
No.
To finał by był z pierwszej rundy. <laughs> Czy druga runda powinna być półfinał, a będzie finał?
No. Ale ich miecie.
Raczej, bo może będzie przychodziło z trzy osoby. Kto wie.
Ale ich miecie wszystkich te wałki.
No, dawaj, kończ to. Bo tu nie wiesz, kiedy stoper jest, a w Fall Guysie wiesz. No jak chcesz patrolować, to musisz lepiej od razu wejść.
No.
Dobra, no dawaj, ale ten czas to jest kurde czasami.
Dawaj stoper.
O, już 16. Szkoda. Mógł być finał.
No. No i na początku było trudne, teraz łatwo. Czy teraz łatwo, no tak średnio łatwo, ale łatwiej po prostu.
Ale pierwszy byłem, ty byłeś chyba trzeci.
Czwarty, no trzeci. Gdzie?
Nie! W którym jesteś? Nie wytrzymam.
A ty? A ty?
Niebieski.
Żółty.
Bo się tak jest. Patrz, oni chcą samobója wsadzić. No patrz, no patrz na tych wałków! Ja nie na odcinku.
Strzeliłem ci! Essa!
No i gdzieś mam to, bo moi teammates są porąbani. No jak on na pusto mnie trafił? Dekiel? To jest takie chamstwo.
Co to jest?
A ja ciągle przegrywam. Kiedy gramy teamówki, zawsze przegrywam, nie? Bo nie dość, że jesteśmy...
No.
Obroniłem, widziałeś?
O kurde.
Widziałeś, jak obroniłem?
Nie.
To dobrze. Czy... Wygrałem?
A nie!
Co to było? No to jest kurde chamstwo! Ta piłka jest zrąbana! No dawać niebiescy, niebiescy gol. Lech Poznań z Arką. Ja to obroniłem. No głupek sam Nie ma!
Strzeliłem! Jak to nie ma?
I tak przegram przecież to przepraszam. Ja idę na to.
O nie!
3-1, wow! Robi
Myślałem, że nie będzie tego. 3-1. Ej, fajny kurczak!
Strzelałem! Strzelałem! No kurde! Słupek, słupek. Słupek. Dwa słupki były.
Na pustą!
Jest. Kylian Mbappe. Strzelcie jeszcze jedną. Pa,
Nie!
Gol?
Nie.
No głupie! Głupcy! Głupcy, głupcy, głupcy! Mhm.
Strzelaj!
Debile, debile!
Strzeliliśmy.
Dobra, ja się samobuja, jeszcze wsadzę, bo mam dość. O, chodź samobój. No, głupki. Nie, oni są głupkami, no! Ja zawsze przegrywam.
Zawsze ja temu. A ja zawsze wygrywam.
Bez sensu. Ile minut?
Finał gramy.
Ile minut?
11.
Ile? To ostatnia. O!
Nie.
Nienawidzę tego.
To już nie da przejść, widzowie. Ja nie wiem, jak wszedłem, bo nie pamiętam już. Ale lecę pierwszy jakiś plus. Lecę pierwszy.
No.
Hyć! XD.
Zrespiło cię tam.
No.
Na czwartym. <gasps> No, nie wiedziałam. Ty patrz, ci dobrze idzie. Nigdy tak nie szło ci dobrze jak teraz. Chyba nie szło ci tak dobrze.
Wykrakałeś.
No, ty jesteś głupi tą grę.
Ej!
No pa. No pana Michała.
No nie wytrzymam!
Nice.
Dobrze.
To poczekam tutaj.
O, najgorsze.
Lecę.
Dobra, tu się zatrzymaj. Zatrzymaj się. A ten wałek to...
Jest!
Chociaż bez tego kręconego to by było bardziej proste.
Jak mam to przejść? Nie, kurwa!
Nie wiem, czy to wrzucę. Nie wiem, czy to wrzucę. No nie wiem, czy to wrzucę teraz. Jak wygrasz, to to wrzucę. Nie wiem, czy słyszeli. Ale ty tak chciałem, to cicho powiedziałem.
No cicho powiedziałem.
A. Widzowie, sorry, ale mam już emocje. Będzie bez cenzury, trudno.
No nie no!
Ale jedni youtubery też przeklinają i bez cenzury są, nie?
No palion rozprzeknął.
Serio?
No.
No właśnie. A w ogóle...
Nie kurwa!
D!
D.
Widzowie, żegnam z wami.